O, dzień dobry. Mam takie pytanie do Was. Czy Wasz gabinet jest miejscem eksperta, czy jest jak warzywniak osiedlowy? Bo z naszych spotkań, z naszych obserwacji, z naszych audytów z naszymi partnerami, fizjoterapeutami, mam wrażenie, że właśnie często pojawia się temat warzywniaka. Co mam na myśli? To znaczy, że pacjent do Was przychodzi jak do warzywniaka, ale nie dlatego, że on nim jest, tylko Wy z niego takiego robicie, Wasz gabinet. Bo macie swoje terapie, macie swoją wiedzę, macie technologię i mówicie do pacjenta: a może pan sobie wybierze taką technologię, a może tak by się pan chciał leczyć, a może przyjdzie pan może kiedyś sprawdzić, czy to wszystko zadziałało, czyli a może pan chce marchewkę, a może pan by chciał dzisiaj kupić kartofle. I pacjent przychodzi do Was z pieniędzmi, bo chce zapłacić za waszą eksperckość. Przychodzi do Was na terapię, którą to wy macie wybrać, a nie pacjent ma sobie wybrać. Więc traktujcie poważnie to, kim chcecie być, bo chcecie, żeby was traktowano jako ekspertów, a sami zachowujecie się jak sprzedawcy warzyw, marchewki i ziemniaków. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.